Stacja narciarska w Suchem była areną ostatnich w tym sezonie zmagań w ramach Młodzieżowego Pucharu Polski TAURON Bachleda Ski. Finałowe zawody zorganizowane zostały przez Warszawski Klub Narciarski.
Dopisała pogoda, co prawda mało śniegu, ale organizatorzy stanęli na wysokości zadania i trasa jest przygotowana w miarę dobrze. Stanęło ponad stu zawodników w dniu dzisiejszym na starcie.
Od samego rana młodzi narciarze i narciarki walczyli o jak najlepsze miejsca w poszczególnych kategoriach wiekowych. W kategorii juniorek C, czyli dziewcząt urodzonych w latach dwa tysiące do dwa tysiące jeden, najlepsza tego dnia, jak również w całym sezonie, była Karolina Pieprzak.
Świetnie się czuję, jechało mi się w drugim przejeździe bardzo dobrze. Dałam z siebie wszystko i jestem bardzo zadowolona.
W tej samej grupie wiekowej wśród chłopców zwyciężył reprezentujący M K N Gliwice Jakub Matulka.
Niestety przez cały sezon forma nie była w najwyższej jakości, ale przypilnowałem ostatnie ćwiczenia, jakoś poszło.
Narciarki i narciarze z roczników tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć rywalizowali w kategoriach juniorek i juniorów B. Wśród nich najlepszą z dziewcząt okazała się Daria Krajewska.
Myślę, że wszystko to, co, co miałam do zrobienia, to wykonałam. Całe moje zadanie. Chciałam wygrać Puchar Polski i mi się to udało i jestem z tego zadowolona.
Kolejnym bohaterem zakończonego sezonu był na pewno Szymon Bębenek, który zdominował rywalizację w kategorii juniorów B, a swoją dobrą postawę przypieczętował zwycięstwem w zawodach finałowych.
Cały Puchar Polski prowadziłem w klasyfikacji generalnej. Wszystkie moje starty, w których dojechałem, wygrałem. No i no, jak mogę oceniać inaczej? Dobrze.
Na zakończenie finałowych zawodów najlepsi, zarówno tego dnia, jak i w klasyfikacji generalnej, odebrali pamiątkowe medale i puchary. Choć aura tej zimy nie sprzyjała, to cały sezon Młodzieżowego Pucharu Polski TAURON Bachleda Ski na pewno można uznać za udany.
Dobry poziom, mnóstwo zainteresowania, znakomita opieka trenerska, rodzice, którzy zawsze dopisywali, żeby dopingować swoich i poziom w poszczególnych grupach, no powiedziałbym, lepszy niż przed dwoma, trzema laty, także to dobrze rokuje.